Cześć Wam. Dzisiaj przychodzę z podkładem Diora. Tutaj jest Forever Skin Glow w kolorze dwa C R. Tak, R. Ale ja już wiem, że on raczej będzie dla mnie, no tak patrzę, za ciemny. Yy, no, raczej będzie za ciemny. Zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem, najwyżej będę się ratowała jakoś. Przede wszystkim tak, tutaj jest S P F dwadzieścia. Nie czytałam żadnych recenzji na jego temat. Jedyne, co się dowiedziałam, to Ania mi powiedziała, że przede wszystkim trzeba nim wstrząsnąć. I tak, tutaj widzę, że trzeba nim wstrząsnąć też jest. O, odwrotnie, rysuneczek, że trzeba wstrząsnąć. Jest, ile tutaj mililitrów? Chyba standardowo będzie. Tak, trzydzieści mililitrów. Zużyć w ciągu roku, dwanaście miesięcy. No to wstrząśnięty i obawiam się, że może być przyciemny. Tutaj jeszcze wydaje się jak, jako tako. No ale dobra, zobaczymy. O, tak on tutaj wygląda. Dobra, zobaczymy. I teraz tak, pokażę Wam, porównam do dwóch produktów. Tutaj mam Bell w kolorze w dwójce. To jest Bell, którą możecie dostać w Biedronce. To jest stara kolekcja, ale mniej więcej, żebyście wiedzieli. Już ciemnieje chyba. No, ciemnieje to. I zobaczcie, Bell jest tutaj przy nim bardzo, a to jest dwójka. Bardzo jaśniutkie i ma beżowe tony. Tutaj widzę pomarańczowe tony. I jeszcze oprócz tego Wet n Wild i to jest Soft Beige kolor. Ten standardowy pierwszy, to nie jest ten rozświetlający. I w tej chwili dla mnie ten właśnie podkład jest ciut przyciemny. A zobaczcie, że on jest mniej więcej to samo. Więc no, nie wiem, jeszcze raz Wam pokażę. O, i spływa, spływa ten z Diora. I chociaż sama nie lubię czegoś takiego oglądać testów, że ktoś nakłada, a później jeszcze korektorem się rozjaśnia i to bardzo dużo. Prawdopodobnie będę musiała tak zrobić ze względu na to, chociaż nie, nienawidzę tego, bo to nie jest dla mnie w pełni test. Z tego względu, że ja teraz ostatnio nie mam ani jednego dnia takiego, żebym siedziała w domu. Zawsze wychodzę, więc muszę mieć chociaż mniej więcej wyglądający makijaż taki, żeby można było no wyjść do ludzi. No, <laughs> no jak widzicie, no zobaczcie, jak to, jaki to jest ciemne.
Ten jest ciutkę dla mnie przyjasny, ten jest dla mnie za ciemny. No prawie, że to samo, co ten Wet n Wild. Ja ten Wet n Wild muszę sporo rozjaśniać. Dobra, teraz wytrę te, które Wam pokazywałam i bierzemy się za nałożenie tego Diora. Ale... Hmm. Aha, i Ania mi mówiła, że ten podkład jest dosyć kapryśny. Że jednego dnia bardzo ładnie wygląda, a innego dnia tragicznie. Że ona sama nie wie, dlaczego tak się dzieje. No po prostu, no taki jest. Więc zobaczymy, jaki on będzie dla mnie. Tutaj na razie tą resztkę. No sam policzek na razie. A, za mało będzie. Ale dobra, tu mamy to rozsmarowane. Na razie taką troszeczkę tylko. No widzieliście, ociupinkę wzięłam. A może i nie. Może i jakoś się wtopi. A zobaczcie, tylko ociupinkę wzięłam. Nie, będzie za ciemny. Ociupinkę tylko wzięłam i no ładnie zakryło, tak jak ja lubię. Taki stopień zakrycia jest, jak ja lubię. Czyli podejrzewam, że jak wezmę teraz kolejną pompkę, gdzie nie będę tutaj rozsmarowywać i będzie koniec. Czyli dla mnie wystarczy takie półtorej pompeczki. Dobra, dajemy. Ech, a może i nie. Zobaczymy. Dobra, na razie na pół. No, tu zobaczcie. On momentalnie ciemnieje. Zobaczcie, jaki tutaj jest, a tutaj już od razu. Widzicie? Tu momentalnie ciemnieje. Oj. <laughs> Żebym nie skończyła jak pomarańcza. Dlatego może cieniutką warstwę zobaczymy, jak to będzie. No trudno, no taki test inaczej nie dam rady, żebym mogła wyjść do ludzi. Albo cieniutka warstwa, albo będę jeszcze jedną pompkę. Jednak nie jest taki wydajny, bo jeszcze jedną pompkę. Ale te pompeczki są bardzo malutkie. To mogłam Wam pokazać w sumie. Zaraz Wam pokażę, jak to jest malutko. Zmarnuję trochę podkładu, ale to nic. To znaczy, o, później. Później jak będziemy sprawdzać kolor jeszcze bardziej. Okej, zobaczcie, u mnie on wygląda bardzo leciutko. Jakbym nic nie miała, nie licząc tego, że jest dużo, dużo za ciemny. No, na szyję.
No muszę na szyję. Nie lubię dawać tak aż dużo na szyję podkładu, no ale jakoś trzeba wyglądać. Na razie tragedii nie ma, jeżeli chodzi o kolor. No jest za ciemny, ale no jeszcze jakoś do uratowania. Może jednak nie. No trudno, będę przyciemna. Ale ogólnie, tak jak widzę teraz, jak wygląda, no to jest taki lekko świetlisty, ale tutaj z tyłu przeczytałam, że on jest, zaraz sprawdzę, gdzie to dokładnie było. Yy, Radiant. Tu, o, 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 o. Że on ma być taki rozświetlający. No i sama nazwa, tutaj jest napisane Skin Glow. No to zgadzałoby się, jest rozświetlenie. Mi ta cieniutka warstwa w zupełności wystarczy. Ja nie lubię mocnego krycia, także tutaj zero moich zaczerwienień nie widać w ogóle. Jedyne co, to widać odrobinkę moich piegów. No ale zobaczcie sami tu, jak wygląda moja powieka jasna, a jak wygląda tu. No, jest bardzo, bardzo ciemny. Także to był ostatni dzwonek, żeby przetestować ten podkład. No, ostatni dzwonek, bo już będzie się robił za ciemny, bo ja będę szybko bladła. A, i miałam <clears throat> tu, tutaj widzicie, już jest ten jasny, jaśniejszy niż to, ale zobaczymy. Jeszcze nałożę. O. I zobaczcie, tu jest taki, idąc nawet w stronę beżową, nie jakoś super beżowy, ale w stronę beżową, a tutaj robi się taki różowawy wręcz. Pomarańczowo-różowawy. I jest dużo, dużo o ciemniejszy. Nieładnie, Dior, nieładnie. Taka droga marka, a podkład ciemnieje. No ale to się zdarza nawet najlepszym, jak widać. Znaczy, czy Dior jest najlepszy? Dyskutowałabym, bo można dostać podkłady, które są wręcz śmiesznie tanie, za dwadzieścia czterdzieści złotych, które są o wiele, wiele lepsze. Dobra, wiecie co? Teraz wezmę korektor, tylko nałożę i puder i Wam się pokażę. Nie będę nakładać żadnych kremowych rzeczy, żeby nie zaburzać tego, jak wygląda coś, albo może jedną rzecz. Jakiś Coś jednego, coś jednego nałożymy razem, bo kiedyś tak już było, że jakiś podkład nie lubił się z kremowym konturowaniem. Także tak, nałożymy. I on się chyba nie lubił właśnie z Inglotem, z tym bronzerem. Przy okazji dawno go nie używałam, bo ostatnio cały czas używam swojej mieszanki bronzerowej i jakiś też testowałam taki podkład, który był w próbeczkach, gdzie było bardzo dużo tych próbeczek i też go zmieszałam i właśnie używam też jako bronzer. To więc to poszło jakoś na razie w odstawkę. Ale dobra, korektor. Maybelline, korektor. Też ostatni dzwonek, żeby go używać. A bardzo go lubię. Ale on jest tak wydajny, że łohoho. No i jak widzicie, to wygląda, że mam dużą warstwę, ale nie, ja nie, da, nie daję dużej warstwy. To jest malusio. Ja wolę, żeby było mi widać te cienie, wory pod oczami, niż żeby mi korektor właził w zmarszczki. Także właściwie to będzie tylko tyle. Nie potrzebuję więcej. I teraz pędzelek świeżo umyty, tak? Bo właściwie go nie używam. Znaczy nie świeżo umyty, dawno już umyty, tylko niekorzystany. I teraz weźmiemy i chociaż jedną stronę z Wami zrobię. Zobaczcie, jakie to jest ciemne, także tego bronzera praktycznie nie widać. Coś tam jakoś delikatnie przyciemnia. A w zimę ten bronzer dla mnie jest yy, przyciemny. <laughs> Ale w tym roku wyjątkowo mocno się opaliłam, Wam powiem. Naprawdę wyjątkowo mocno. Pięknie się wtapia ten bronzer. Nie ma żadnych problemów. Także ten podkład nie ma humorów, jeżeli chodzi o nakładanie bronzera. Dobra, to teraz wezmę, nałożę puder i Wam się pokażę. Ok, nałożyłam sobie puder Varieté. Pewnie wszyscy go znacie, bardzo go lubię. I powiem tak, wszystko nakładało się bezproblemowo. Podkład wygląda ślicznie, naprawdę ślicznie. Jedyny właśnie minus to to, że tak bardzo mocno ciemnieje, ale no, tragedii nie ma, jak tak patrzę. Tylko tyle, że tutaj się wydaje bardziej różowa, tutaj jestem jednak, no, po swojemu taka żółtawa. Ale jak nie mam przy no, ręki przy twarzy, nie ma tragedii, jest ok. No, jest ok.
Da radę jeszcze przez pewien czas, jeżeli się okaże ładny, to jeszcze ze dwa, trzy tygodnie może mi się uda bez rozjaśniania może go używać, ewentualnie jakimś korektorem coś bym tutaj rozjaśniała i by było ok, jeżeli będzie dobry. Na razie jest wszystko pięknie, naprawdę pięknie. Nie widać go na twarzy, że go mam. Jest taka delikatna, cieniutka warstwa. Aha, dzisiaj zaczynam, no niestety testowanie trochę później, jest w tej chwili po jedenastej. Z reguły robię to dużo wcześniej. No tym razem akurat tak wyszło, że zanim się zebrałam do testowania, no to już jest godzina jedenasta. Dobra, to przynajmniej dwa razy się spotkamy. Postaram się jak najdłużej. Jak wyjdzie, nie wiem. W każdym razie dzisiaj jest buro, ponuro, deszczowo, więc i wietrznie, więc test będzie porządny, porządny, bo będę siedziała i w domu, yy, i będę wychodziła na ten deszcz. No, dobra, to na razie. Pa! Cześć Wam. Myślałam, że przyjdę wcześniej. Jest osiemnasta trzydzieści, o jedenastej zaczęłam, czyli jest siedem i pół godziny mniej więcej, no niecałe siedem i pół godziny. I no nie wyszło, bo byliśmy na mieście, przedłużyło się załatwianie różnych spraw. Dobra, zresztą to jest nieistotne, ale przy okazji zaszłam sobie do Rossmanna zobaczyć, co jest nowego, ale nic nie kupiłam. Tylko tyle, że połaziłam. Ale teraz tak, odnośnie podkładu. Zmokłam, bo była mrzaweczka. I co? Czoło jest totalnie nienaruszone, gładziutkie. Nos świeci się, ale nic nie zeszło, mimo tego, że wycierałam kulfona, tak, bo było zimno, więc troszeczkę wycierałam. Tu okulary miałam. Jest odciśnięte, że miałam okulary, ale nic nie zeszło spod tego. Pyniulek, tupta. Czy cokolwiek w ogóle gdzieś mi zeszło, no to no odrobinkę na tym nosie, no, jakbym się przyczepiała bardzo mocno i wpatrywała, to odrobinkę widzę, ale po prostu tak, tu się świecę, tu się odrobinę świecę, tak, o, zobaczcie, tu i tu, tak, o, tyle. Łącznie z nosem, ale tylko sam czubek. Yy, mam wrażenie, jakby przyczepiam się, skoro to jest taki bardzo drogi podkład, podkład, no to ja się przyczepiam. Tu tak jakbym odrobinkę widziała pory, tu, na nosie i tak dalej, czyli tam, gdzie się świecę. Broda.
Hmm. Też się trochę świeci. Ale to jest akurat tak, tylko bym chusteczką przyłożyła i pewnie wszędzie by poznikało to. Także, ale nie, nie robię, nie robię. Skoro u mnie na suchej skórze to się wyświeca troszeczkę, no to musicie tym bardziej zobaczyć, jak ja bym się wyświeciła później. Jeszcze mocniej. Także nie ruszam, niech się dalej wyświeca, jeżeli ma się wyświecić. Ale czoło nienaruszone, policzki nienaruszone. Gdybym miała na przykład dalej gdzieś pędzić, to tylko po prostu bym wzięła, odcisnęła chusteczkę, delikatnie jakiś puder dała, tu, tu i tu, nic więcej. Bo reszta jest nieskazitelna. Mimo tego, że też tak brodę opierałam i tak opierałam. Ja mam ogólnie zwyczaj dotykania twarzy. Mnie to nie interesuje, <laughs> czy że mam podkład i tak dalej. Ja dotykam. Dlatego może między innymi ja lubię, żeby było wszystko suche. No, ale zmokłam, znaczy taka mrzaweczka była, nie tam jakoś bardzo mocno, zresztą widać po włosach. Powiem wam, użyłam dzisiaj, przy okazji wam pokażę. Użyłam dzisiaj, bo mam, o, strasznie siwe włosy. Zobaczcie, jakie kluchy robi z Isany. O, takie kluchy robi spray na odrosty z Isany. Tragedia. I zobaczcie, nie pokrył siwych włosów. On się jakoś tak dziwnie zbryla. No tragedia jest. Będę go używać, ale chyba najgorszy jaki miałam. Autentycznie najgorszy. Ej, no ale dobra, mam, to używam. I poza tym to ma być ciemny brąz. Nie dość, że te włosy wyglądają matowe na przeraźliwie matowe, to ciemny brąz dla mnie to nie jest, ale dobrze, chociaż nie jest ciepły. Ale dobra, nie miało być o tym. A ja o tym gadam, nie? No, także jeżeli chodzi o podkład, ja jestem zadowolona. Jest wszystko ok. Dzisiaj nie był humorzasty, chociaż Ania mnie uprzedziła, że on potrafi być humorzasty. I się zastanawiam, czy nie zrobię wam testu takiego, że potestuję jeszcze kilka dni i zobaczę, czy na przykład na innej pielęgnacji, czy może z jakimiś bazami, czy coś się będzie nie zgadzało, czy u mnie nie będzie protestował. Bo może nie. Diabli wiedzą. Dzisiaj moja totalnie podstawowa była pielęgnacja, bez bazy i jest ok. Dobra, no to zobaczymy się później. Przetrzymam ile mogę. No to na razie. Pa. <laughs> Cześć Wam, jest dwudziesta pierwsza. Dłużej nie wytrzymam, ponieważ strasznie boli mnie głowa. I tak to już jest dziesięć godzin e, z tym podkładem. I teraz tak. No to już te, te od tej Która to była godzina? Widzicie? Tak mnie boli, że nie pamiętam. Wy przed chwilą widzieliście, to wiecie, która to była godzina. W każdym razie od tego czasu no, siedziałam w domu przy komputerze i dalej odciśnięte od <laughs> okularów, ale kompletnie się nic nie starło. Tu, no nic, czoło jest nienaruszone kompletnie. Nie odczuwam tu, na razie tu, nie odczuwam takiego lepienia, ale jak dotykam nos i tutaj te miejsca i to, to tak. Sorry za moje paznokcie, będę dzisiaj jeszcze na szybkiego malować i idę spać. No, także nos wyświecił się tu, no teraz to zebrałam palcami, pierdoła. I broda. Minimalnie poschodziło, najwięcej z nosa, ale naprawdę niewiele tego zeszło. Moim zdaniem nie jeden podkład wygląda u mnie gorzej już po dwóch, trzech godzinach jak ten po jedenastu. Także u mnie w tym momencie on się sprawdził bardzo dobrze. Jest no naprawdę bardzo fajnie, tylko chusteczką coś zrobić, no tylko makijaż oczu zdradza i moje naćpanie w oczach, że no jest już późno <laughs> i boli. I boli głowa. I teraz tak, ja w tej chwili, jeżeli się, będę testowała jeszcze przez minimum trzy dni, potestuję sobie. Nie wiem, czy ciągiem, czy jak, w każdym razie mam jeszcze czas, zanim będę publikowała ten film. Więc potestuję, biorąc pod uwagę to, co mówiła Ania, że on jest kapryśny. I jeżeli się okaże, że nie jest kapryśny, to w tej chwili macie napisane tutaj, nie był kapryśny, że wszystko ok. Jeżeli się okaże, że któregoś dnia on będzie jakoś się źle zachowywał, to Wam to dogram. Pokażę Wam, co było nie tak, wtedy powiem Wam, jaka pielęgnacja była, czy może jaka baza nie chciała z nim współpracować, czy coś w tym stylu. Dam Wam znać. Ale ja jestem w takiej wersji optymistycznej, że będzie wszystko pięknie, ładnie wyglądało, no bo wygląda ślicznie. Tylko no te, te jego ciemnienie. To jest jedyna taka poważniejsza wada w tym momencie, którą widzę, to to, że on ciemnieje. No i jeszcze druga wada, że ja z reguły się nie wyświecam. Dzisiaj nie było super jakoś ciepło, było wręcz chłodno, momentami wiatr, trochę słońca też było, ale nie spociłam się, więc nie wiem, jakby on wyglądał po tym, na przykład gdyby był upały trzydzieści stopni. W tej chwili już było chłodniej.
Ale wiecie co, ma być niedługo jakoś tak cieplej. Poczekam z testowaniem, żeby przynajmniej, jeżeli się okaże, że jest jakoś tak, no bo mam czas, mam czas, zanim będę wrzucała ten filmik, więc odczekam na jakiś cieplejszy dzień i wtedy też przetestuję, zobaczymy, czy on będzie się bardziej wyświecał. Jeżeli będzie bardziej się wyświecał, ale wszystko będzie poza tym dobrze, to też w tym momencie Wam tutaj napiszę. Będę jeszcze go testowała. No, także jeżeli macie ochotę na ten podkład, to na ten moment Wam go serdecznie mogę polecić. Ale ja jeszcze sobie go potestuję. Ale teraz tak a propos Wam mówiłam o tym, no zobaczcie, no jak to wygląda, siwe włosy widać nie pokryło. I chcę Wam pokazać, co to jest, chociaż to nie, nie dotyczy tego. Ta Isana, o, to jest to, to badziewie. Yy, wcześniej nawet nie zwracam na to uwagi, ale teraz jakoś jak w Rossmannie byłam i yy, zobaczyłam, że jest to w promocji. Nie pamiętam, ile kosztowało wcześniej, ale teraz kupiłam za niecałą dychę. Wie, a dobra, za niecałą dychę to sobie wypróbuję to. I nie wiem, jakie były wcześniej opinie, czy ktoś... Nie czytałam w ogóle opinii na ten temat, nie słyszałam żadnych opinii, po prostu zobaczyłam, to kupiłam. I odradzam Wam to, yy, zakup tego. Przede wszystkim dlatego, że kolor to nie jest ciemny brąz, a tutaj miał być ciemny brąz. Yy, druga sprawa, jak go się nakłada, to on tworzy taką warstwę, która jest cholernie matowa. To wygląda bardzo nienaturalnie. Druga sprawa, teraz, o, teraz nie widać tego. No po pierwsze, jeszcze kolejne, bo wykrusza się z czasem w ciągu dnia. Yy, I jeszcze jedna kwestia, tak jakby w niektórych miejscach robi takie, no pokazywałam Wam, takie kropki za dużej ilości pigmentu, która tu leci. A, o, jest taki dzióbek jak, no, no trochę krótszy, jak ma Syoss i te, te inne. No, w każdym razie ja to jakoś będę zużywać, ale nie polecam. Jak macie wypróbować cokolwiek, coś takiego chcecie, to właśnie Syossa i to był Rimmel, L'Oreal. Też tak, takim, takim zielonkawym opakowaniu. W tej chwili nie pamiętam, nie mogę sobie przypomnieć, z jakiej to jest firmy. W każdym razie ja nie jedno opakowanie już w denku ostatnim pokazywałam Wam właśnie to, że wszystko ładnie, tylko trafiłam na kolor, który miał być chłodny brąz, a był za ciepły. W denku to pokazywałam, tak. Ale jakie to było marki, patrzcie, teraz dziura. To, to ze zmęczenia i z... Znaczy bardziej z, z powodu bólu głowy. No, także ja tego nie polecam. Tak przy okazji Wam mówię. No, do tyłka, po prostu do tyłka. Okej, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca. I bardzo proszę, dajcie lajka, subka, komentarz. A być może jeszcze coś dogram, a może i nie dogram. Nie wiadomo. Pa, pa!